Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się metodą wpłat na Zena oraz wypłat, bo słyszałem, że gdzieś tam z tym macie problem, że w niektórych wideo po prostu trzeba grzebać, więc stricte dedykowane wideo właśnie pod to, jak wpłacić na ZEN. Także nie zwlekając dłużej, pamiętajcie jeszcze o łapce w górę, subskrypcji, komentarzu i zapraszam do oglądania. Partnerem kanału jest aplikacja ZEN. Dzięki niej zyskujesz cashbacki, zwroty za zakupy, dodatkową gwarancję na elektronikę, a także łatwo wypłacisz krypto z giełd takich jak Binance, Bybit czy Bitget. Z kodem M B Z E N masz aż pięć miesięcy planu Pro za darmo. Link znajdziesz w opisie wideo, a kod wpisz podczas rejestracji. ZEN to prosty sposób, żeby ogarnąć finanse i kryptowaluty. Polecam. Także w momencie, moi drodzy, kiedy już macie założonego Zena, wpisaliście oczywiście kod M B Z E N podczas rejestracji, to logujemy się na nasze konto ZEN i następnie mamy tutaj na pierwszej stronie takie trzy kropki U S D, P L N, euro, G B P. W zależności oczywiście, czy macie już jakieś waluty, czy też ich tutaj nie macie, no to będą Wam tutaj różne wyskakiwały w okienku. No i jak klikniecie te trzy kropki, to macie pozostałe obsługiwane waluty fiat na aplikacji ZEN. No ale nas głównie, podejrzewam, interesuje złotówka, czyli P L N. Więc klikamy w tego P L N-a i aby go doładować, klikamy po prostu doładowanie. Więc jak tutaj już klikniemy, wybieramy oczywiście kwotę. Więc możemy sobie wybrać kwotę pięćdziesiąt złotych, tutaj dowolnie sto złotych, dwieście, pięćset, tysiąc. Bądź po prostu kliknąć na to zero i w tym momencie wpisujemy dowolną przez nas kwotę. Oczywiście przy każdej tutaj metodzie ta kwota minimalna będzie inna. No i tak jak widzicie, minimum dwadzieścia dziewięć złotych dla Apple Pay'a. Więc zróbmy to też właśnie teraz Apple Pay'em, którego mam wybranego. Więc dwadzieścia dziewięć złotych, moi drodzy. Klikam sobie doładuj Apple Pay, to na samym dole przycisk czarny. I w tej chwili wybieram, jaką kartą chcę tutaj doładować właśnie konto ZEN za pomocą Apple Pay'a. Więc ja sobie teraz zasłonię ten ekran, bo za dużo tutaj danych kart będzie widać, ale po prostu płacę teraz Apple Pay'em, tak jak Google Pay'em, tak to ja płacę akurat Apple Pay'em, więc to jest wszystko jedno, w zależności oczywiście, czy macie telefon na Androidzie, czy na iOSie. No i jak widzicie, kwota została już doładowana. Więc teraz klikamy sobie jeszcze raz na złotówki i pokażę Wam pozostałe sposoby. Oczywiście klikamy po raz kolejny doładowanie i tutaj na dole nad przyciskiem czarnym doładuj mamy Apple Pay. No i tutaj właśnie klikamy na to i tu zmieniamy metody. Oczywiście możemy doładować z Zena jakąś kartą, no ale jakby myślę, że to w większości przypadków nie będzie używane, bo mamy Blika, mamy Apple Pay'a, mamy też chociażby PayPal, PaySafeCard, Bank Transfer, Neteller, Skrill i tak dalej, i tak dalej. Mamy też metodę doładowania Digital Currency, aczkolwiek myślę, że w większości, jeśli chcielibyście doładować tutaj już Digital Currency, to pamiętajcie o tym, że nie wszystkie kryptowaluty są obsługiwane. To po pierwsze, a po drugie, ZEN jakby bezpośrednio nie świadczy tej usługi, tylko ma pośrednika, więc dużo lepiej będzie Wam skeszować na giełdzie, która współpracuje z Zenem, na przykład Binance, Bitget, Bybit i pora-, przez nich przelać bezpośrednio te złotówki na nasze konto w ZEN. No i oczywiście mamy tutaj też instant transfer bezpośrednio z banków. No i jak to wygląda, moi drodzy? Ja na przykład używam mBanku, czyli klikam w M-Transfer, no i tutaj oczywiście wpisuję, jaką kwotę chcę przelać. Załóżmy, że to jest dziesięć złotych. Klikam sobie teraz zapłać dziesięć złotych. Przenosi nas teraz do naszej przeglądarki domyślnej i mamy tutaj komunikat: zaakceptuj transakcję, akceptuję i rozpoczynam płatność. I następnie przeniesie nas do banku, w zależności od którego, to znaczy który bank wybierzecie. No i w moim przypadku przeniosło mnie do mBanku i w tej chwili musiałbym się tutaj zalogować moim identyfikatorem, hasłem i potwierdzić po prostu transakcję na banku i to wszystko. I już macie gotową transakcję na Zenie. Oczywiście ja w tej chwili sobie to daruję, bo myślę, że każdy w zależności od tego, jakiego użyjecie banku, no to będzie to u niego działało troszkę inaczej, aczkolwiek podobnie, po prostu będziecie musieli wpisać tutaj właśnie ten identyfikator i wasze hasło. No a tych banków tutaj trochę jest, więc my teraz przez to nie będziemy przechodzić, bo każdy bank ma coś innego. Jeden ma identyfikator, drugi ma login, trzeci podejrzewam może mieć po mailu, czwarty po telefonie i tak dalej. Więc po prostu logujemy się i potwierdzamy tą transakcję. To, co jeszcze, moi drodzy, możemy zrobić, to możemy zrobić metodę tutaj wpłaty za pomocą Blika. I zobaczmy, jakie to jest minimum, dwadzieścia dziewięć złotych, czyli tak jak dla Apple Pay'a. No i fajne jest też to, że Blikiem też możemy sobie wpłacać po zerowej opłacie, czyli nie ma tutaj prowizji. No i klikamy sobie zapłać, tutaj wpisujemy kod Blika, no i oczywiście następnie potwierdzamy to na naszym banku. No oczywiście ten kod Blik skąd wziąć? Ano z banku, w aplikacji bankowej znajdziecie już kod Blika. Jeśli tego nie macie, no to radzę zrobić to tradycyjnie, czyli po tej opcji przelewu tutaj właśnie za pomocą Instant Transfer. Aczkolwiek istnieje jeszcze prostsza metoda niż te, które Wam pokazałem, a mianowicie jest przelew tradycyjny. I jak macie właśnie to okno, które teraz jest wyświetlone, ale żeby nie było, cofnijmy się do początku, czyli klikamy sobie na P L N i tutaj nie klikamy doładowanie, tylko na dole, uwaga, mamy numer rachunku ZEN i mamy też między innymi napisane, do czego go używać, do czego go nie używać. Mamy też możliwość zmiany na SWIFT. No ale tutaj ten lokalny transfer to wystarczy, że na to konto, które macie tutaj podane, wyślecie właśnie swoje złotówki i wtedy w ciągu, myślę, tam jednego, dwóch, trzech dniach roboczych maksymalnie trafi Wam ten przelew tutaj na ZEN. Ja zazwyczaj po prostu mam to kolejnego dnia roboczego. Także moi drodzy, tyle a propos doładowania zwykłego. Mamy jeszcze opcję autodoładowania, czyli pod doładowaniem tutaj pod tym przyciskiem mamy przycisk autodoładowanie. Jak to w ogóle działa? Mamy też tutaj zakres, możemy sobie ustawić od minimum do maksimum. W zależności jak chcemy, możemy sobie też kliknąć i ustawić ręcznie. Przy czym minimalna kwota, jak widzicie, to jest sto złotych, maksymalna to dziesięć tysięcy złotych. I tutaj ustawiamy saldo, poniżej którego jeśli spadniemy, to automatycznie konto na Zenie nam się doładuje. Przy czym uwaga, bo tutaj mamy możliwość ustawienia tylko i wyłącznie karty. Czyli mamy możliwość podpięcia na przykład karty z banku, czy też po prostu jeśli posiadacie kartę jakąś z krypto, to też możecie ją tutaj podpiąć. No i tutaj wtedy to wybieracie, klikacie nowa karta, wpisujecie tą kartę i wtedy, kiedy saldo spadnie Wam poniżej tej kwoty, którą sobie tutaj ustalicie, to karta z automatu doładuje Wam kwotę na ZEN. Kolejna opcja, moi drodzy, jeśli chodzi o wypłaty z Zena. Więc tak, jeśli jesteśmy już tutaj na koncie głównym, na karcie głównej w zasadzie, no to klikamy jeszcze raz te złotówki i mamy tutaj przelewy. Więc klikamy sobie przelewy i mamy do wyboru kilka opcji. Możemy sobie zrobić przelew bankowy. To jest banalnie proste, po prostu wpisujemy sobie dane odbiorcy, do którego chcemy tutaj wysłać. Kolejna metoda to Digital Currency. No i tutaj mamy też również napisane, że metoda Digital Currency nie jest dostępna w P L N. Musimy sobie ją zmienić na euro. No i tutaj jak sobie klikniemy to euro, to mamy komunikat, że usługa przelewu waluty cyfrowej jest świadczona przez zewnętrznego dostawcę. Także moi drodzy, jeśli chodzi o Digital Currency bezpośrednio, lepiej kupować i sprzedawać na giełdzie, która jest powiązana z ZEN i po prostu później to przelewać w zależności od potrzeb, czyli z Zena najlepiej przelać na giełdę złotówki i na tej giełdzie kupić sobie te kryptowaluty i z powrotem najlepiej na giełdzie sprzedać do złotówki i te złotówki przelać sobie na Zena. Więc o tym pamiętajcie. Oczywiście mamy metodę Digital Currency, ale jest to związane z dodatkowymi opłatami. Mamy też transfer to card, no i tutaj jeśli macie dodaną jakąś kartę, na przykład kartę z banku, no to możecie sobie przelać instant na wasz bank. I tutaj opłaty są naprawdę niskie, a jeśli potrzebujecie nagle po prostu pieniędzy na swoim koncie bankowym, a macie na Zenie, no to wtedy instant trafia do waszego konta bankowego. Kolejna metoda to ZenBuddies, no i oczywiście tutaj wystarczy numer telefonu naszego znajomego, który też posiada ZEN i wtedy wysyłamy mu bezpośrednio pieniądze. Także oczywiście jak ja tutaj odpalę, to wyświetli mi się lista, wyświetliła się i oczywiście tą listę będę musiał tutaj zamazać, żebyście nie dzwonili do moich znajomych. Ostatnia opcja to zaplanowane płatności i możemy tutaj wygodnie zaplanować sobie jakąś cykliczną płatność, przy czym wybierz rodzaj przelewu i uwaga, mamy tylko i wyłącznie digital currency i to w euro.
Bezpieczny i szybki transfer na Twój portfel cyfrowy. Czyli jest to teoretycznie taka opcja automatycznego zakupu kryptowalut właśnie na Zenie. Także moi drodzy, wydaje mi się, że to są wszystkie metody płatności, jeśli chodzi o złotówki. No i oczywiście jeśli chodzi o euro, mamy adekwatnie tutaj podobnie. Zobaczcie, jak sobie wybieramy metody doładowania, one są identyczne. Jeśli chodzi natomiast o lokalne przelewy, no to numer rachunku po prostu wpisujemy sobie tutaj L T w przypadku lokalnych. W przypadku Swiftu również mamy taką tutaj opcję, no i wtedy jest G B. Aczkolwiek nas interesują przelewy lokalne, jeśli robimy tutaj to po SEPA. Jeśli robimy to wewnątrz tych polskich banków, ale myślę, że i tak Wy nie będziecie przelewać euro, tylko bardziej interesują Was właśnie te złotówki. Także moi drodzy, to wszystko z mojej strony. Mam nadzieję, że ten film rozjaśni Wam działanie już wpłat i wypłat właśnie na aplikację ZEN. No i pamiętajcie, że z Zenem, jeśli płacicie kartą ZEN na planie Pro, macie tutaj dodatkową rozszerzoną gwarancję na elektronikę aż do dwóch lat. Ale o tym zrobię też osobne wideo, jak dokładnie wypełnić właśnie wniosek na aplikacji ZEN, aby rozszerzyć taką gwarancję. Także moi drodzy, to wszystko już w tym wideo. Pamiętajcie standardowo na koniec o łapce w górę, subskrypcji, komentarzu i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!